Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na moją pielęgnacyjną rutynę w pigułce, którą stosuję przy pielęgnacji moich roślin domowych. Zapraszam do oglądania. Zaczynam oczywiście od podlewania roślin, bo tego elementu nie może zabraknąć. Moje rośliny podlewam wodą odstaną z dodatkiem biohumusu albo nawozu do roślin zielonych. Robię to naprzemiennie. Raz nawóz, raz biohumus. A teraz, gdy mamy już okres wczesnojesienny, zaczynam zmniejszać dawki nawozów i stosuję ich zdecydowanie mniej niż na przykład na wiosnę. Jeżeli nie macie jeszcze wprawy w nawożeniu swoich roślin, polecam Wam zdecydowanie biohumus, bo z nim nie przedawkujecie. Dzisiaj ja również postawiłam na biohumus. Przy podlewaniu roślin podłoże staram się sprawdzać palcem. Wtedy najlepiej wiem, czy jest jeszcze wilgotne, czy już całkowicie przeschło. Kiedyś swoje rośliny podlewałam tylko raz w tygodniu. Natomiast teraz ten sposób już mi się nie sprawdza i obchód z podlewaniem robię przynajmniej dwa razy w tygodniu. Zawsze lepiej jest podlać dwa razy po mniej niż raz, a za dużo. Przy zamiokulkasie jestem szczególnie oszczędna. Niektórych roślin, tak jak peperomie czy trzykrotki, nie podlewam od góry, bo one tego nienawidzą. Biorę wtedy miskę, rośliny wyciągam z osłonek, wkładam je do miski, nalewam wody i czekam, aż woda podsiąknie przez kilka minut. Przy podlewaniu monitoruję też stan ogólny moich roślin. Jeżeli widzę, że w doniczce są jakieś zgniłe albo podeschnięte liście, staram się je od razu usunąć. Robię tak nie tylko dlatego, że jest to nieestetyczne, ale przede wszystkim dlatego, że często w takich liściach rozwijają się różne grzyby, które mogą powodować później choroby grzybowe, jak też mogą być one pożywką dla szkodników.
Moja facja japońska w końcu zaczęła wypuszczać nowe liście. A stara diffenbachia stoi jak i stała. Niewiele się zmieniła od ostatniego czasu, kiedy Wam ją pokazywałam. W miarę możliwości staram się poprzecierać wszystkie półki, stojaki, stoliczki i wszystkie miejsca, w których stoją moje rośliny. Niedawno trafił też do mnie nowy regał na rośliny, także tego przecierania z kurzu robi się coraz więcej. Jeszcze jest dosyć pusty, ale pewnie niedługo się zapełni.
Jeżeli tylko czas mi na to pozwala, rośliny o dużych liściach staram się przecierać roztworem z olejkiem nim. Liście wtedy naprawdę przepięknie się błyszczą, a do tego jeżeli są jakieś szkodniki na roślinie, szybko je wychwytuję. Pokażę Wam jeszcze, jak na koniec lata miło zaskakują mnie niektóre moje rośliny. Fitonia po przycięciu zrobiła się naprawdę gęsta i bujna. Wszystkie swoje patyczaki wsadziłam do jednej doniczki i przestawiłam na zachodnie okno. Odwdzięczyły mi się. Zamiokulkas wypuszcza dwa nowe liście, choć zwykle robił to tylko w lutym. Przycięty fikus rośnie jak na drożdżach, szkoda tylko, że nie wypuszcza nic drugiego oczka. Strelicja będzie miała kolejnego ogromnego liścia. Nawet bananowiec zaczyna wyglądać trochę lepiej, chociaż już spisywałam go na straty. Mojemu Fabianowi też przybyło ostatnio dość sporo nowych liści. A Wy co najbardziej lubicie robić przy swoich roślinach? Napiszcie koniecznie w komentarzach, a dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam. Do następnego, cześć!